Panie premierze, panie profesorze, czy ze wschodu nadciąga burza? Czy już czas, byśmy przyjęli do wiadomości, że bezpieczna Europa, taka, jaką zna większość Polaków, znów zaczyna być tylko postulatem?
Zapytał pan redaktor o coś, co dla mnie samego jest pewnym zaskoczeniem. Nie dlatego, żebym nie znał historii Polski i żebym nie wiedział, jak w Europie było, ale nie wiedziałem, że to tak szybko dotrze taka nowa świadomość, jak kruchy jest pokój. Europejczycy setki razy, jeśli nie tysiące na kontynencie europejskim zawierali wieczyste pokoje. I zawsze pokolenie, które podpisywało ten pokój, wierzyło, że ten pokój jest na zawsze. No ale okazało się, że nasza natura, ta zła strona naszej natury była silniejsza niż ta dobra strona naszej natury. To rzeczywiście jest sytuacja bardzo trudna. Wiele osób nie chce wziąć doświadczeń, które ma Europa sprzed pierwszej czy sprzed drugiej wojny światowej, kiedy podobne zagrożenia bagatelizowano. Po to, żebyśmy mogli to przezwyciężyć, to przede wszystkim musimy pozostać jednością na kontynencie europejskim. Kraje Unii Europejskiej. Kraje Unii Europejskiej muszą się porozumiewać, muszą mieć zbliżony pogląd na ten temat. Chcielibyśmy mieć pogląd zbliżony czy taki sam jak Amerykanie, bo to jednak jest wielka siła, w sumie osiemset milionów obywateli. I to trzeba wypracowywać także w naszym kraju, bo nasz kraj jest za to odpowiedzialny w sposób szczególny. Jak byłem przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, to na każdy sygnał jeździłem do Libii, Egiptu, Tunisu, gdzie działy się wtedy wielkie rzeczy przełomowe, arabska wiosna. I za każdym razem powtarzałem, wracając do Parlamentu Europejskiego, jadę tam jako człowiek Europy Wschodniej, bo wiem, że to jest ważne dla Europy. To samo dotyczy dzisiaj spraw kalifatu, który na szczęście do nas jeszcze nie dotarł, to zagrożenie, ale przecież we Francji, w Niemczech, we Włoszech, w Grecji, przecież to jest, to jest o krok, to jest aktualne. My często nie doceniamy tego zjawiska. My często odwracaliśmy się tu w Polsce od spraw Afryki Północnej. Nasza chata z kraja, to nas nie obchodzi. To jest także nasza odpowiedzialność, żebyśmy odpowiadali na zagrożenie, które widzą Francuzi na przykład, związane właśnie z państwem islamskim, żebyśmy na to odpowiadali pozytywnie, żebyśmy byli aktywni w tym dialogu. Zresztą uważam, że jesteśmy. Jesteśmy bardziej aktywni niż oni są aktywni w relacjach z Rosją, agresywną Rosją. I musimy dawać taki przykład i przypominać im o tym, że to jest zawsze nasza wspólna odpowiedzialność. Jeśli to nas połączy, bo jest szansa, że nas połączy, możemy rzeczywiście w przyszłości czuć się coraz bardziej zjednoczeni. Starajmy się o to, bo dla nas oczywiście leżących w centralnej i wschodniej Europie, to to, co się dzieje na wschodzie, pan powiedział, nadciąga burza, jest oczywistym zagrożeniem i nie trzeba już na to żadnych dowodów. Dowody historycznie są aż nadto jasne.